Rok temu w pięćdziesiątą rocznicę śmierci Marilyn Monroe Getty Images Gallery w Londynie przygotowała wystawę, która upamiętnia tę wybitną aktorkę. My teraz w Centrum Kultury Katowice wybraliśmy z tej dużej ilości zdjęć, które Getty Images ma w swoich zasobach, trzydzieści trzy fotografie. Te fotografie są wokół nas, ale nie tylko trzydzieści trzy, ponieważ galeria była tak miła, że przesłała nam ponad sześćdziesiąt zdjęć. Dlatego zagęściliśmy trochę tę wystawę. Trochę ona nabrała innej formy niż pierwotnie zakładaliśmy, ale dalej jest to wystawa, która poszukuje prawdy o Marilyn Monroe. To jest wystawa, która chce dotrzeć do samego dna, do jej D N A.
Prawdy o Marilyn nie dowiemy się chyba nigdy, niemniej na tej wystawie dowiemy się prawdy o pewnym czasie jej życia. To był moment, kiedy ona zrezygnowała z blichtru Hollywood, pojechała do Nowego Jorku i tam szukała siebie. Tam poszła do szkoły aktorskiej Lee Strasberga, tam zainteresowała się psychoanalizą. Z jakim skutkiem, czy dobrym, czy złym, zdania są podzielone. Niemniej na tych zdjęciach, które widzimy, to nie są oczywiście tylko takie zdjęcia, ale zdecydowana większość zdjęć to tak zwany okres nowojorski, czyli ten moment, kiedy Milton Greene, jej fotograf nadworny, a zarazem przyjaciel, poznał ją z nikomu nieznanym artystą, ten artysta to Ed Feinberg. On e, e, spędził z Marilyn kilka dni i fotografował ją tak, jak on potrafi. A on był mocno zafascynowany dokonaniami grupy Magnum, dlatego te zdjęcia są czarno-białe, dlatego one są e, bardzo często lekko rozmyte, z dużym ziarnem. To są takie kadry pokazujące Marilyn prywatnie. Czasami w sytuacjach, kiedy czyta gazetę, czasami kiedy zakłada rajstopy, czasami kiedy pije wino, e, kiedy jedzie metrem. Warto zwrócić uwagę, że na tych zdjęciach, w odróżnieniu od tych, które znamy, ona nie jest otoczona wianuszkiem fotoreporterów, nie ma wokół niej fanów, nie ma rozhisteryzowanych tłumów, jest sama. E, Artysta, który te zdjęcia wykonał, to postać zupełnie podobna do Marilyn, w tym sensie, że też o nim niewiele wiemy. Kiedy robił te zdjęcia, był nieznany, kiedy zmarł, był kompletnie nieznany. Jego ciało znaleziono na ulicach Nowego Jorku, tego samego Nowego Jorku, który z pasją fotografował. I dopiero wiele lat po śmierci gdzieś w archiwach odkryto skrzynię z negatywami. I efekty jego pracy powaliły wszystkich na kolanach. Natychmiast ukazał się album z tymi zdjęciami i piętnaście takich fotografii mamy tu wokół, wokół, wokół nas na tej wystawie. Zdjęcia, które są na tej wystawie, to są fotografie, które, i to jest chyba najfajniejsza niespodzianka, które możemy kupić. Za chwilkę, na razie jeszcze tego nie ma, ale za chwilkę wokół nich pojawią się ceny. Ceny wahają się od dwustu do tysiąca funtów. I tak są to ceny niższe niż Getty Images Gallery proponuje w Londynie. Także warto kupować w Katowicach Marilyn Monroe, a nie w Londynie.